Siemaneczko, witam was w Krwawej Łaźni według Verexa. Dzisiaj łaźnia na osiemdziesiąty piąty poziom i wbijamy od razu na łaźnię, bo tam już jest dwóch delikwentów, których trzeba ubić. Jestem zdecydowany i od razu tutaj na jakiegoś tam tropka. Pierwsze P H. I okej, teraz trzeba powiedzieć, dlaczego nie miałem, nie, nie nagrywałem ostatnich łaźni i dlaczego tak długo, bo miałem, bo dużo ogólnie też pisaliście dlaczego w Margo i też komentarze i tak dalej, no. Miałem remont pokoju, nie mogłem nagrywać i byłem na ostatniej łaźni, w sensie na ostatniej łaźni z osiemdziesiątego piątego poziomu to był mój, e, współ, którego pozdrawiam i zobaczcie, wygrał łaźnię, nie? A ja tyle miesięcy nie umiałem wygrać. <laughs> Masakra to była jakaś, no ale okej. Wygrał, ale nie nagrana, no. Y, miałem taki pomysł, żeby on to nagrał, a ja bym to wrzucił, no ale on tam nie umiał tego zainstalować, w sensie tej nagrywarki, nie? No i coś tam się pokomplikowało i po prostu tego nie było. Ym, no i co? No i nagrywam teraz. Nagrywam pierwszą łaźnię od dawien dawna. Trop mega. Hmm, no dobra. Może być, mi pasuje. Hmm, odrzut pierwszy hit, nieźle. Tu, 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 tu. Drugie odepchnięcie tutaj już. Ale ja miałem kontrę i zrobiłem krok na kontrze. Pam, pam, pam. Czyżby jakiś sebek czy coś? Nie, to zwykły krytyk. Bo tak fajnie było coś tam, jakieś, jakiś tysiączek widać. No tysiączek to w sumie jest krytyk, no ale no. Trzecie odepchnięcie już. Dużo procent na to jest, więc będzie wchodzić często, podobnie jak krytyk. O, wygrałem na sześćdziesiąt pięć procent jakoś. No i co? I został Mykoś i ja. Więc jak ktoś wbije, to wznowimy. I wylosowało mi Arwahala, czyli niezbyt takiego wymagającego przeciwnika. Więc pierwszą walkę los-, z losowania będziemy mieli, że tak powiem, wygraną. No bo tak w sumie będzie.
Em, no i zobaczymy w sumie, jakie, jaką drugą osobę mi wylosuje, bo ile nas zostanie? Raz? Trzech nas zostanie? No. Trzech nas zostanie i, i zobaczymy. No by coś takiego, na czym nie padnę. Pyk. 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 Okej. Ustawiamy się do losowania i, i zobaczymy. Sami twardzi przeciwnicy. Wylosowało mi Mykosia, czyli będzie bardzo ciężko, bo Mykoś teraz ma takie same E Q jak ja, tylko tarczę z licytacji, więc tylko fart może mnie ocalić. To znaczy fart, no. Zależy wszystko od bonów, bo tak jak już mówiłem wielokrotnie, jak się ma siedem legend w E Q, to tylko właśnie te bony mogą, e, właśnie decydować o walce. I bijemy się, zobaczymy jak to wyjdzie. Mykoś ma więcej S A, czyli czterdzieści niszczenia pancerza, dziewięć niszczenia energii. O Boże, ja to widzę bardzo, bardzo źle dla mnie. Hmm. Mhm. Masakra jakaś. Ja niszczę dwadzieścia sześć, a on trzydzieści dziewięć. Czyli jeszcze jakiś tam itemek musi mieć. Albo w głogu coś, nie wiem. Ale kosmicznie się na mnie ubrał, ma dziewięć niszczenia i czterdzieści niszczenia pancerza. O, no tylko fart może mnie teraz ocalić, powiem wam szczerze. Już nie mam energii. Ajajaj. Mhm, właśnie, cebek. Zobaczymy, czy mi wejdzie. No, mi dotyk wypił. Czyli powiedzmy, że jestem do przodu, bo mu tam cebek chyba dwa K wypił, a mi dotyk cztery K dał, więc... Więc jest dobrze. Póki co, ale już tutaj pancerza nie mam, jak widzicie. Ja mu biję sześćset sześćdziesiąt, on mi już sto więcej. Ale to też dlatego, że on ma też sto pancerza więcej, no. No, on drugi cebek, no to jest chore. A mi nie wejdzie pewnie. No on jeszcze dotyk, no. Czemu ja, czemu ja mam zawsze mniej wszystkich bonusów od przeciwnika? Nie ogarniam tego. O, dotyk. Przynajmniej coś. Ja już jestem w ogóle tak po ratunku? Bo nie wiem.
O, kolejny dotyk. Cofam te słowa, bo tyle dotyków mi już dzisiaj wbiło, że masakra, masakra, tylko że popatrzcie, on mi już bez krytyka bije tysiąc. A ja mu sześćset siedemdziesiąt. Aj, aj, aj. No tak, Mykoś trzeci cebek, a ja zero. A mamy obydwoje po jednym cebeku. W eku. No, czyli powiem wam szczerze, że szło mniej więcej równo, tylko gdyby nie te trzy cebeki. Ale zawsze coś jest. Więc no, żegnam was, do zobaczenia na kolejny, na kolejnej łaźni, bo w sumie nie wiem, czy coś innego nagram, bo właśnie na czterdziesty poziom raczej już nie nagram, bo E Q sprzedałem i no i teraz tam jakby nie mam żadnych szans. Na pięć dziewięć chcę też właśnie wrócić, bo mam już, że tak powiem, te budki, na które właśnie czekałem. Tylko teraz nie mam żadnego naszyjnika, skoro sprzedałem właśnie ten na czterdziesty i chcę kupić klucz. Tylko że mało osób ma ten klucz i one sobie cenią naprawdę drogo za taki heroik jeden G i tak dalej, nie? No to pozdro sześćset. Czekam, aż spadnie tarcza i kupię tą tarczę, a jeżeli cena będzie trzy G, <laughs> no to, no to kupię sobie te hero na sześćdziesiąty ten naszyjnik i wrócę na pięćdziesiąty dziewiąty na łaźnię i wtedy będą w tygodniu dwie łaźnie. Plus przewiduję jakieś inne gierki i cokolwiek innego. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.